Lada moment startują finały Mistrzostw Polski U siedemnaście futsalu kobiet. W związku z tym odwiedzamy kolejny klub, odwiedzamy tym razem Targowiankę Targowisko, by sprawdzić, jak tam przygotowują się do tejże zacnej imprezy. Z nami jest pan Arkadiusz Borycz. Bardzo serdecznie witam i dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Witam również.
Cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać krótko przed startem tejże imprezy, o której przed chwilą wspomniałem, Mistrzostw Polski U siedemnaście kobiet w futsalu. No i od razu chciałbym zapytać, jak wyglądają Wasze treningi, jak wyglądają Wasze przygotowania do tego turnieju?
No myślę, że podobnie jak w innych zespołach, my tutaj jako drużyna trenujemy trzy razy w tygodniu, dodatkowo w weekend, czy to jednostka sparingowa, czy turniej. Obecnie również graliśmy w pierwszej lidze futsalu w pierwszej rundzie, więc myślę, że to nam jak najbardziej również pomaga przygotować się do tej mistrzowskiej imprezy.
Jak oceniacie swoje szanse? Z jakimi w ogóle apetytami będziecie na tę imprezę się wybierać? Jaki jest Wasz cel?
No ciężko powiedzieć, jak ktoś kiedyś powiedział, dopóki piłka w grze jest wszystko możliwe. Oczywiście jedziemy z nastawieniem, aby jak najlepiej się zaprezentować w każdym meczu. No i też chcielibyśmy każdy mecz wygrać. Gdyby się to udało, to wtedy jesteśmy mistrzem Polski, ale do tego oczywiście daleka droga. Natomiast, no tak jak już wspomniałem, będziemy walczyć w każdym pojedynku o trzy punkty.
Jak w ogóle jest zbudowany Wasz skład? Jak wygląda Wasza kadra na tę imprezę? Czy ta kadra jest dość wyrównana? Czy tam może wykrystalizowały się jakieś takie wyraźne liderki, zawodniczki, które no, mają ciągnąć ten zespół do przodu i ciągnęły do tej pory?
No sytuacja u nas wygląda tak, że jest rzeczywiście ta wiodąca pierwsza czwórka plus naprawdę solidna bramkarka, natomiast ja użyję takiego stwierdzenia piłkarskiego, że o sile zespołu świadczy ławka rezerwowych. Oczywiście u nas no, ta czwórka dała się już poznać, czy to na grudniowych Mistrzostwach Polski lat dziewiętnastu, gdzie większość czasu one spędzały na parkiecie. Po powrocie z tej imprezy no, mnóstwo telefonów dostaliśmy z zaproszeniami od różnych klubów na testy tych zawodniczek. Jak najbardziej jesteśmy za i będziemy, będziemy te zawodniczki na takie testy puszczać. Natomiast skupiamy się na tym, żeby ta czwórka była wsparta rzeczywiście tymi zawodniczkami rezerwowymi, bo jedną, jedną czwórką nie da się osiągnąć jakiegoś większego sukcesu. Natomiast wszystko wyjdzie w grze. Zobaczymy, jak mecze się poukładają, jak to będzie wyglądało na parkiecie. Wtedy na bieżąco będziemy decydować. Nie ma co gdybać, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości.
To kiedy zawodniczki fajnie prezentują się na parkiecie, to kiedy właśnie pojawiają się takie telefony, zapytania, zaproszenia, na pewno jest bardzo budujące i pokazuje, że to wszystko zmierza w fajnym kierunku.
Dokładnie, no my jesteśmy zadowoleni, ja tu wspominam zawodniczkom razem ze sztabem, że taki klub jak my, mały klub, jest trampoliną do ewentualnych ich większych przygód piłkarskich czy karier. Natomiast no, jeśli są te telefony czy oficjalne zaproszenia, to jest bardzo miło, bo często jednak się zdarza, że pojawia się niestety wyścig szczurów w tej kobiecej piłce i no, są podbierane te zawodniczki, ale no, nie będziemy o tym teraz rozmawiać.
No tak, to pewnie temat na odrębną rozmowę, natomiast jeżeli tutaj już jesteśmy przy tym waszym zespole U siedemnaście i przy tych Mistrzostwach Polski, to tak zastanawiam się, jakie są wasze mocne strony, jakie gdzieś tam słabsze strony, które jeszcze szlifujecie bezpośrednio przed tą imprezą. No już wiemy, że takim mocnym argumentem jest na pewno ta pierwsza czwórka, jest bramka, no ale co jeszcze można o tym waszym zespole dobrego powiedzieć?
Na pewno bym nie chciał zdradzać szczegółów, żeby nie ułatwiać sztabom trenerskim innych drużyn analiz naszego zespołu i tego, jak wyglądamy. Natomiast na pewno mocną stroną jest zgranie i atmosfera w drużynie, bo na tym bazujemy jako mały klub. Opieramy swój zespół głównie na wychowankach, które no już sporo ze sobą współpracują i myślę, że to jest, to jest, to jest nasz as w rękawie. Na tym możemy, możemy naprawdę dużo zyskać, a to już pokazały, czy to impreza grudniowa, czy poprzednie mistrzostwa, że potencjał w drużynie jest. My jesteśmy z tego dumni, ponieważ no, nie ściągamy zawodniczek, tak jak to jest gdzieś popularne w tym futsalu, tylko bazujemy na swoich wychowankach. One się znają, można kolokwialnie powiedzieć, od podszewki. Naj, najważniejsza, najmocniejsza nasza strona to chyba to zgranie i właśnie atmosfera.
No tak, na pewno jak wychowanki gdzieś tam zdobywają sukcesy, czy też wygrywają każdy kolejny mecz, to to smakuje, no tak myślę, że dwa razy bardziej niż kiedy wygrywają zawodniczki na przykład, które przychodzą z innych klubów, także to jest bez wątpienia bardzo cenne, że gdzieś tych wychowanek macie dużo w swoim zespole, że bazujecie na tych wychowankach, tak jak Pan powiedział, i że to jest takim Waszym cennym skarbem. Przechodząc dalej, chciałbym oczywiście słówko jeszcze też zamienić na temat Waszych przeciwniczek. Już pewnie analizy były, co na ich temat wiecie? Czy może są jakieś niewiadome, czy raczej już macie je rozpracowane dobrze?
Ciężko powiedzieć, czy dobrze. To, co potrzebne było zespołowi, to już zostało przekazane. Analizy, tak jak Pan wspomniał, rzeczywiście wszystkich zespołów zrobione. Zresztą z tymi zespołami spotykaliśmy się, czy to na imprezach mistrzowskich, tak jak z Pogonią Tczew w ubiegłym roku, czy z Beniaminkiem Krosno. Bardzo często występowaliśmy w grupie eliminacyjnej z tą drużyną, z drużyną z Warszawy też udało się rozegrać rok temu sparring.
Ciężko, ciężko powiedzieć. No, grupa na pewno jest bardzo wyrównana, więc tam zadecydują detale, szczegóły o zwycięstwach. Swój plan mamy, słabsze i mocne strony przeciwniczek wydaje mi się, że też znamy. Dopóki piłka w grze, to jest wszystko możliwe.
Mhm. Już,
Myślę, że, myślę, że będziemy w stanie rywalizować z każdym na wyrównanym poziomie.
już troszeczkę na temat Waszego klubu wiemy, ale jeszcze chciałbym troszeczkę szerzej rozwinąć ten wątek szkolenia. Jak generalnie u Was ta piramida szkoleniowa wygląda?
No, my jesteśmy młodym klubem, tak naprawdę cztery i pół roku na tym rynku piłkarskim. Jak to u nas wygląda? W tym momencie mamy drużynę seniorek, drużynę występującą w futsalu U dziewiętnaście, U siedemnaście, U piętnaście. Gdzieś się udało ten, tą piramidę, jak pan już wspomniał, ułożyć. Oczywiście życzylibyśmy sobie, żeby więcej tych zawodniczek było, natomiast tutaj jeszcze w naszym rejonie, gdzie jesteśmy drużyną z małej miejscowości, no nie jest to tak popularne u nas. Staramy się gdzieś to rozpromować przez różne wydarzenia, staramy się cały czas rozbudowywać te nasze struktury żeńskie poprzez młodsze kategorie czy powiększanie tych już istniejących. Robimy co możemy, powolutku, powolutku do celu. Od razu Krakowa nie zbudowano.
To oczywiste, to oczywiste, gdzieś tam małą łyżeczką zawsze trzeba i na pewno jakieś fajne efekty uda się prędzej czy później osiągnąć. A jak już, już tak powolutku zmierzając ku końcowi, chciałbym zapytać o takie Wasze priorytety, najważniejsze plany na ten nadchodzący, w zasadzie już, już ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Co jest gdzieś tam najważniejsze dla Was, żeby w tym roku osiągnąć?
No, celów mamy na pewno wiele. Najważniejszym wydaje mi się jest awans do trzeciej ligi na trawie. Na pewno na tych nadchodzących mistrzostwach chcielibyśmy się pokazać z bardzo dobrej strony. Mamy nadzieję, że troszeczkę szczęścia teraz się pojawi, bo, bo ono jest też potrzebne. Chcielibyśmy również kontynuować ten rozwój naszej piłki, piąć się coraz wyżej, a co przyniesie czas, to się okaże. Na pewno, na pewno nie będziemy spoczywać na laurach, laurach, tylko będziemy się starać stawiać coraz to wyższe cele i co najważniejsze, to dążyć do nich i je realizować.
Miejmy nadzieję, że to wszystko Wam się poukłada jak najlepiej. A tak jeszcze a propos tej najbliższej imprezy, pytałem o cel, pytałem o plan, no to teraz zapytam tak wprost. Jaki wynik, podsumowując, tak brałby Pan w ciemno, gdyby teraz mógłby Pan coś dostać, jeżeli chodzi o ten rezultat, to, to jaki rezultat brałby Pan zupełnie w ciemno?
Na pewno medal brałbym w ciemno, bo uważam, że moim podopiecznym to się należy za tą ciężką i sumienną pracę, także no medal bierzemy w ciemno jako drużyna.
Miejmy nadzieję zatem, że przywieziecie z tejże imprezy same pozytywne emocje i że to wszystko potoczy się jak najlepiej dla Waszej drużyny i że pozostałym ekipom też oczywiście ta impreza przyniesie dużo, dużo radości, czego oczywiście serdecznie życzę. Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Ja również dziękuję. Wszystkiego.